Ostatnie dni października. Do tej pory przymrozków u mnie w ogrodzie nie było. Pojawiły się dookoła, ale nie w samym ogrodzie, więc Musella lasciocarpa wygląda idealnie, nic jej do tej pory przymrozek nie zrobił, więc z tym większym żalem będę dzisiaj ją wykopywał. Pogoda idealna, znowu kilkanaście stopni na plusie, słońce, liście w tej chwili jeszcze mokre, ale tak część z nich będę wycinał. Tutaj jeszcze dodatkowo dwie strelicje królewskie, a obok kanna glauka, która rozeszła się na boki, ale dzisiaj chciałbym o tych Musella lasciocarpa. Są to sadzonki, które kupiłem u Krzyśka Fan Palm dwa lata temu. Te, które miałem wcześniej, swoje własne, sprzedałem chyba trzy sztuki w tym roku na wiosnę. W tamtym roku te od Krzyśka tutaj sobie rosły, no i to, to są właśnie one. Przezimowały dobrze, chociaż jakoś u mnie zawsze z niezbyt licznymi korzeniami, chociaż staram się nie, pod, nie podlewać. Za to liczne w tej chwili już odrosty na każdym tym niby pniu. Będę tutaj potrzebował kilku doniczek. Liście przepiękne. Te najwyższe tak metr sześćdziesiąt. Podobna wysokość jak takila i princepsa, które rosną za jubeą. Cóż powiedzieć, no bardzo mi się podoba widok takich kęp. Pomyślał o jakimś innym miejscu, bo tutaj chciałbym posadzić palmy. No ale z obecnego sezonu jestem zadowolony. Nie podlewam za bardzo. W, teraz na jesień, tuż przed wykopaniem. Nie będę podlewał też bezpośrednio po wykopaniu. W ciągu sezonu chyba dwa czy trzy razy podałem tylko nawóz, więc specjalnie nie pędziłem tych bananów do wzrostu. Jak wiecie, rosną one głównie wtedy, kiedy jest ciepło, więc tak dopiero w lipcu zaczęły się rozpędzać. No i pewnie rosłyby jeszcze dużo dłużej, gdyby nie to, że no i tak nie ma szans na to, żeby przezimować je tutaj do wiosny bez wykopywania. Z budek, o których w tamtym roku mówiłem, zrezygnowałem. Mam za dużo palm do okrycia, żeby tutaj jeszcze te muselle zimować w gruncie.
No to tyle. Chciałem tylko dać znać właśnie, jak to wygląda tuż przed wykopaniem i pokazać Wam, jak ten wspaniały banan rośnie, jak wygląda w grupie. To tyle, na razie, cześć.